Witajcie w 73. odcinku programu Co w Kosmosie. W dzisiejszym odcinku usłyszycie o nowym teleskopie kosmicznym, supernowej, która spowodowała masowe wymieranie oraz Europie. Zaczynamy od nowego teleskopu kosmicznego, który będzie poszukiwał samotnych planet. Samotne planety są to planety, które zostały wyrzucone z swoich pierwotnych układów planetarnych i teraz same przemieszczają kosmos. Niektóre z nich mogły powstać też z małych chmur gazu, gdzie materii było zbyt mało, aby utworzyć gwiazdę. Nowy teleskop NASA będzie nosił imię po Nancy Grace Roman, amerykańskiej astronomce. Teleskop Roman będzie obserwował niebo w celu poszukiwania mikrosoczewkowania grawitacyjnego pochodzącego od samotnych planet. Mikrosoczewkowanie grawitacyjne jest zjawiskiem polegającym na zakrzywianiu promieni świetlnych przez masywny obiekt, taki jak planeta czy czarna dziura. Grawitacja planety działa wtedy jak soczewka, sprawiając, że odległa gwiazda na chwilę jaśnieje. Na podstawie tego pojaśnienia astronomowie są w stanie określić masę obiektu, który spowodował to mikrosoczewkowanie. Dzięki obserwacjom teleskopu Roman astronomowie mają nadzieję, że uda im się oszacować, ile mniej więcej samotnych planet występuje w naszej galaktyce. Pozwoli im to również lepiej zrozumieć mechanizm powstawania planet w układach planetarnych. Z samotnych planet przenosimy się do przeszłości naszej Ziemi. Według najnowszej teorii jedno z masywnych wyginięć w historii Ziemi mogło być spowodowane wybuchem pobliskiej supernowej. Teorię tą wysnuli naukowcy z Uniwersytetu Illinois w Stanach Zjednoczonych. Według nich 359 milionów lat temu doszło do wybuchu supernowej odległej od nas o 65 lat świetlnych. Teorię tą wysnuli na podstawie skamielin roślin, które noszą ślady poparzenia światłem ultrafioletowym. Wskazuje to, że na Ziemi doszło do długotrwałego zaniku warstwy ozonowej. Inne możliwe przyczyny zaniku warstwy ozonowej, takie jak aktywność wulkaniczna czy globalne ocieplenie, zostały odrzucone, ponieważ nie dysponujemy żadnymi dowodami, że w tamtych czasach mogło dojść do takich zjawisk. Wybuch supernowej może spowodować, że warstwa ozonowa zniknie nawet na 100 tysięcy lat. Lecz z badań wynika, że zanik warstwy ozonowej trwał około 300 tysięcy lat. Może to oznaczać, że w tamtym okresie doszło do więcej niż jednego wybuchu supernowej. Aby ostatecznie potwierdzić tę teorię, naukowcy muszą znaleźć izotop plutonu 244 i samaru 146 w skałach z tamtego okresu. Obydwa izotopy nie występują naturalnie na Ziemi. Ich obecność jednoznacznie wskaże wybuch supernowej jako przyczynę masowego wymierania 359 milionów lat temu. Z Ziemi przenosimy się do Europy, gdzie w przeszłości doszło najprawdopodobniej do przesunięcia się warstw lodu aż o 70 stopni. Gdy spojrzymy na Europę, lodowy księżyc Jowisza, zauważymy na jego powierzchni pęknięcia. Pęknięcia te mają głębokość nawet 200 metrów i powstały wskutek przesunięcia się lodowej powierzchni o ponad 70 stopni szerokości geograficznej. Odkrycie to było możliwe dzięki dokładnym zdjęciom powierzchni Europy wykonanym przez sondę kosmiczną Galileo, która w latach 1995-2003 badała układ Jowisza.
Odkrycie to daje naukowcom nowych wskazówek, jak wyglądała historia powierzchni Europy. Przyszłe misje kosmiczne, takie jak Europa Clipper, będą mogły dostarczyć jeszcze więcej informacji o przeszłości lodowej powierzchni tego księżyca. I to wszystko w tym odcinku. Jeśli się Wam podobało, to polubcie ten film i zasubskrybujcie nasz kanał, aby nie przegapić następnych odcinków. Zapraszamy Was również na naszą stronę internetową. Na razie i do usłyszenia za tydzień.